Żółci, żółci pajacyki! Żółci pajacyki! Ostatni byliście. C tak samo, pięta w pośladek. Piątki, trzy kolory. Chodź, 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 chodź!
Zielony, zielony! Jeden zielony!
Brawo! A, ty nie ma! Michał, jesteś mały, ale i tak cię widzę. Chodź. Okej, przechodzimy tutaj.
Tak, mówię, trójki w czterech kolorach.
Pomarańcze, orange,
Trójki w czterech kolorach.
żółci,
Jak, jak to zrobić? Że oni się pozabijają.
No. Teraz pracujemy. Macie punkt za każde dostarczenie piłki tutaj. Trenerzy liczą. Jeśli dojdziecie tutaj, macie punkt, podajecie następnej parze. Dawaj.
Czaski ma łatwiej.
I podajecie górą. Tak.
I na śniadanie tosty z jajeczkiem. I pancake'i, omlet.
Nie, ja mam pancake'i jeden raz tylko.
Cały czas to samo. Wow.
Brawo, brawo Igonem, rzuta, daj wysoko. Odchodź, odchodź! Do niego! Super! Okej, zobacz, oddali ci bez szemrania.
A, to się nagrywa?
Cały czas.
Y, czy kopnąć mu w bramkę?
Co?
Czy kopnąć mu w bramkę?
Jak, jak załadujesz po widłach, to masz nagrodę wieczorem.
Będzie, będzie tam. Do nieba. Podobno. Tutaj będzie do nieba. Patrz. No, ale szał nie cały, nie celny, nie celny.
Siła już jest. Ale podmęczona noga, ojej.
Ja bym dał. Ferry mówił, że trener się nie lubi uśmiechać. A dzisiejsze A dzisiejsze zdjęcie na pierwszym treningu mówi co innego.
To nieprawda.
No to, to zawsze takie plotki chodzą, ale...
Jakby Ferry generalnie jeszcze nie zna.
Nie, nie poznał dobrze.
Nie poznał dobrze, ale w pokoju razem jesteście, to jak nie poznał?
No, nie odzywamy się do siebie. <laughs>
W różnych, w różnych pokojach śpicie, co?
Tak, tak. Nie, żartuję. Jest okej. No, czasem jestem skupiony i dlatego się nie śmieję.
Ostatni dzień obozu, jakieś słowo podsumowania, jedno.
Dobra praca. I z tego trzeba być zadowolony.
Widziałeś wszystko w środku?
No właśnie się nie nagrało.
To tam.
Wycięte będzie.
No zobaczymy.
No kop. Tom, Tomek mówi, że mm, sen między treningami jest wskazany jako forma regeneracji. To czemu?
Tomek ma rację. Tomek to jest, to jest doświadczony zawodnik i ma dużo racji w tym. Tylko nie za długi sen, bo jeszcze tam tak słyszałem, tak słyszałem, jak jestem dobrze doinformowany, to jakoś dwadzieścia pięć do trzydziestu minut snu jest idealne.
To jaki?
Bo później, jak jeżeli więcej, tak, dokładnie, jak więcej śpisz, to wchodzisz w stan głębokiego snu, a to już nie jest jakiś super.
Ale to nawet nie, we, nie wejdziesz w ten głęboki. No ale ten płytki sen nie jest regeneracyjny.
Płytki.
Płytki to będziecie zaraz rozgrzewać, ale...
Płyt, no, <laughs> no właśnie, no. Znaczy, ja śpię po trzydzieści czterdzieści minut i jest ok. Czuję się dobrze.
Wystarczy?
Idealnie jest. Nie czuję się taki aż za bardzo później śpiący, taki, że tak powiem, e,
Szymek!
brakuje mi słowa.
Nikity lepiej nic nie mów po prostu.
Ale je, nie, jest okej. Czuję się bardzo dobrze.
No...
Opowieści o maluchu
Opowieści o maluchu zrobiły robotę?
i o i ro, rodzinie, znaczy od narzeczonej z, z Twinki. Nie, z Kaniowa.
I jeszcze o tym, o obrączce.
A to już trener, trener Łukasz, tak?
Czego, Kamil, szukasz?
Jednej bardzo ważnej rzeczy.
Tylko żeby ci internet złapał hotelowy, bo słaby jest.
Czekaj, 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 czekaj.
No właśnie nie zawsze łapie. No.
Możecie się pochwalić, jakie dostaliście.
Kto to jest? Dominik Wardzichowski, tak?
Ja cię kręcę, ale...
A Kamil nie podziela tego zdania niestety.
To będzie zajebisty trening.
Tak? Najlepszy? Nie wiem, czy to nagrałem. Ajajaj.
Raz, dwa.
Bramkarze podchodzą, tak?
Ja.
Czyli ile łącznie?
Dwa razy dwa plus dwa.
Osiem.
Za dokładnie.
Double, double.
Double, double. Fajny sędzia boczny.
Na to cuda.
Trenerze, tylko jedno słowo do kamery, ostatnie dzisiaj. Słowo podsumowania zgrupowania w Turcji.
Słowo nie, zdanie. To był wspaniały obóz. Genialny.
Najlepszy?
Najlepszy. Zdecydowanie najlepszy. Bardzo dobra praca zawodników. Super, wykonali swoją robotę w stu dwudziestu procentach.
Na drugim boisku rzut karny dla drużyny z Uzbekistanu. Po, ba po bardzo brzydkim faulu. Zobaczymy, kto okaże się lepszy w pojedynku nerwów.
Uuu, what a shot. O, jejku. Wystraszyłem się trochę. Tak zwana tiki-taka. Albo, kasz, albo kasztanki.
A nie polane.
Nie polane.
Brawo, Iwo! Brawo, brawo, brawo!